Rzadko podczas naszych podróży opisywaliśmy miejsca, w których nocujemy. Za wyjątkiem paru, które zrobiły na nas takie wrażenie, że wyjęliśmy kamerę i postanowiliśmy uwiecznić naszą tam bytność. Jedno z nich znajduje się właśnie tutaj, na przedmieściach Wałbrzycha. Jest to apartament zaprojektowany na wzór dolnośląskiej kopalni. Dbałość o szczegóły jest wręcz zachwycająca, włącznie ze starymi ebonitowymi włącznikami świateł z obrotowym skrzydełkiem oraz na przykład stołem opartym na starym, wmurowanym w podłogę sejfie. Sejf zresztą spełnił swoją rolę, bo właścicielom po prostu nie udało się go stamtąd usunąć. Został więc przykryty blatem i dalej pełni swoją funkcję. Dodam, że autorzy tej wspaniałej adaptacji dysponują jeszcze dwoma innymi lokalami. Jeden jest kolejowy, gdzie pokoje stylizowane są na przedział starego pociągu, a drugi stanowi kopię wysokogórskiego schroniska. Paluch w górę i reklamujemy. Wyspawszy się w kopalnianym tunelu, ruszamy na północ od Wałbrzycha, aby odwiedzić najbardziej męczącą psychicznie lokalizację na naszej trasie, której jednak nie mogło na niej zabraknąć. Jest to muzeum znajdujące się we wsi Rogoźnica i stanowi o pamięci tego, co działo się w tych okolicach w trakcie II wojny światowej. Miejsce, w którym władze III Rzeszy ustanowiły jeden z najbardziej znanych po Oświęcimiu i Majdanku obóz koncentracyjny. Nazywał się Gross Rosen, Wielka Róża, co zważywszy na funkcję miejsca jest nazwą po prostu makabryczną. W miejscu tym wręcz czuje się jakąś przerażającą ciszę w powietrzu. W dawnym budynku administracyjnym obozu znajduje się muzeum, w którym zebrano tyle pamiątek po dawnym życiu obozowym, ile się dało. Dalsza część z wystawami czasowymi znajduje się w budynkach bramnych, które także zostały wzniesione rękami robotników przymusowych.
Tak więc do tego, co tu zbudowano, prawdopodobnie żaden Niemiec osobiście ręki nie przyłożył. W tym budynku najbardziej zapadła mi w pamięć tablica, na której bardzo zmyślnie zostały zapisane podstawowe cechy, które odróżniają ustrój faszystowski od wszystkich innych znanych i praktykowanych na świecie ustrojów. Przeczytałem je kilka razy i zadumałem się, jak niektóre z nich są nam bliskie w dzisiejszym świecie. Cóż, historia zawsze się powtarza. Jeden raz jako tragedia, drugi zwykle jako farsa. I jeszcze to, że historia uczy tylko jednego, że nigdy nikogo niczego nie nauczyła. Spod bramy obozowej, ozdobionej napisem wspólnym dla wszystkich obozów zagłady, choć ten z Oświęcimia jest znacznie bardziej znany, praca czyni wolnym, kierujemy się wzdłuż płotu do kamieniołomu, w którym pracowali, pozyskując bazalt gołymi rękami, mieszkańcy obozu. Towarzyszy nam audioprzewodnik, który opisuje te miejsca i te zdarzenia metr po metrze. Zdarzenie po zdarzeniu. Jest po prostu wstrząsający. W głębi obozu uschnięte drzewo straszące swoimi poszarzałymi gałęziami. Pod nim wmurowano tablice pamiątkowe. Drzewo to pamięta realizowane pod nim egzekucje. Obok niewielki mobilny piec, który do Gross Rosen przybył stosunkowo późno. Władze obozowe zabiegały, czy też wysyłały zapotrzebowanie na taki piec do Berlina zapewne, bardzo długo, nim wreszcie przybył, co zapewne zwiększyło wydajność ich działań. Nie będę rozwijał tego tematu. Żaden oryginalny drewniany barak nie przetrwał do naszych czasów, ale jeden z nich został pieczołowicie odbudowany wraz z całym wyposażeniem. Oryginalne zostały tylko wanny i ścieki wmurowane w podłogę.
Jest jeszcze kuchnia obozowa, tym razem całkiem oryginalna, gdzie w długich, betonowych, wmurowanych w podłogę kadziach przygotowywano jedzenie. Wrzucano tam brukiew, buraki i kilka innych tanich, zapewne pozyskiwanych na okolicznych polach zielenin. Chyba nie do końca przejmując się tym, co jest tam wrzucane. Liczyła się ilość. Właściwie brak mi dalej słów, którymi mógłbym opisywać to miejsce. Dopowiem więc tylko tyle, nawiązując do poprzednich odcinków naszej wyprawy, że to właśnie z Gross Rosen wysyłano te kilka tysięcy robotników pracujących w podziemiach projektu Riese w okolicach Walimia. Tu odsyłam do jednego z poprzednich odcinków. Z Muzeum Gross Rosen wyruszamy dalej na północ, w kierunku położonego kawał bok od drogi głównej Lubiąża i znajdującego się tam opactwa pocysterskiego. Na wysokim morenowym wzgórzu, na prawym brzegu Odry w X albo XI wieku powstał gród, który prawdopodobnie około 1108 roku został zniszczony. Na jego miejscu w 1150 roku powstał klasztor benedyktynów, którzy jednak opuścili Lubiąż już w 1163. W tym samym roku książę śląski Bolesław Wysoki sprowadził tutaj cystersów. Sprowadził ich z Pforty nad Saalą w Turyngii. Było to pierwsze osadzenie tego zakonu na Śląsku. Tym samym klasztor stał się jednym z największych posiadaczy ziemskich na Śląsku. W trakcie wojen husyckich klasztor i kościoły spalono. Po odbudowie klasztoru doszło pod koniec XV wieku do konfliktu w obrębie konwentu pomiędzy polskimi i niemieckimi zakonnikami, wskutek czego w 1490 roku wygnano wszystkich zakonników, a budynki klasztorne przejęły na krótki okres władze świeckie, wykorzystując je jako siedzibę w czasie polowań. Mnisi powrócili do klasztoru w 1498 roku i do 1510 przeprowadzili gruntowną odbudowę po zniszczeniach husyckich oraz późniejszych zaniedbaniach, a także ufortyfikowano cały kompleks.
Jednakże reformacja wkrótce spowodowała kolejny upadek znaczenia i bogactwa klasztoru. Straty przyniosła także wojna trzydziestoletnia, gdy m.in. zagrabiono bibliotekę i archiwum. Zbiory zostały wywiezione do Szczecina, gdzie spłonęły w 1679 roku. Koniec wojny oraz reforma ekonomiczna zapoczątkowana przez nowego opata umożliwiły od 1649 roku rozpoczęcie wielkiej odbudowy całego kompleksu w stylu barokowym. Opat sprowadził wtedy do Lubiąża czołowego malarza barokowego na Śląsku Michała Willmanna, o którym już wspominaliśmy, wizytując opactwo w Krzeszowie. Willmann do śmierci mieszkał w Lubiążu, wykonując liczne obrazy i freski. Opaci prowadzili pracę głównie nad budowlami reprezentacyjnymi, a największą inwestycją był budowany w latach 1681-1699 monumentalny pałac opacki, liczący ponad 300 sal. Okres największej świetności klasztoru kończy się w pierwszej połowie XVIII wieku, gdy po latach władania Śląskiem przez cesarzy austriackich w 1740 roku tereny te przejęli Prusacy. Król pruski w 1810 roku skasował zakon cystersów, przywłaszczając sobie jego dobra. Zniszczono sporo zabytków, przepadły zasoby odnowionej cysterskiej biblioteki, a w klasztorze urządzono szpital, początkowo wojskowy, a później psychiatryczny. Tuż po wybuchu II wojny światowej w klasztorze zorganizowano obóz dla przesiedleńców, Volksdeutsche przede wszystkim z północnej Bukowiny i Besarabii. Według dokumentów, do których dotarł Tomasz Bolek, dziennikarz i dokumentalista historii Dolnego Śląska, w czasie II wojny światowej mieściła się tutaj filia Telefunken, prowadząca tajne prace badawcze nad radiolokacją i półprzewodnikami, które po wojnie doprowadziły do skonstruowania pierwszych tranzystorów. Klasztor w Lubiążu był odnotowany jako składnica na słynnej liście Grundmanna, dolnośląskiego konserwatora zabytków. Klasztor w 1945 roku został zdewastowany przez żołnierzy Armii Czerwonej szukającej skarbów. Zniszczyli oni m.in. trumny Piastów śląskich. Przypuszcza się, że skradli insygnia władzy Piastów, jabłka, berła i miecze. Armia Czerwona stacjonowała w Lubiążu do 1948 roku. Później otworzono w klasztorze ponownie szpital psychiatryczny dla czerwonoarmistów.
Od lat 70. Służba Bezpieczeństwa PRL poszukiwała w Lubiążu skarbów. Na początku 1982 roku do Lubiąża przyjechała pierwsza grupa żołnierzy z nadwiślańskich jednostek wojskowych. Na polecenie generała Czesława Kiszczaka, który został ministrem spraw wewnętrznych, poszukiwali oni tutaj rzekomej wielkiej podziemnej fabryki zbrojeniowej oraz mitycznego złota Wrocławia w ilości 70 ton złota, jakie uciekający z Breslau Niemcy mieli ukryć gdzieś na Dolnym Śląsku. Poszukiwania te zostały opisane przez Tomasza Bolka w książce Zaginione złoto Hitlera. Bezpieka PRL na tropie skarbu Festung Breslau. Jednak najprawdopodobniej, choć z Służbą Bezpieczeństwa nigdy nic nie wiadomo, złota w Lubiążu nie odnaleziono. Klasztor generalnie był w drugiej połowie XX wieku opuszczony i popadał w ruinę. Już od drugiej połowy lat 80. miejscowi miłośnicy historii Lubiąża starali się temu zaradzić. Dopiero gdy czasy na to pozwoliły, czyli po 89 roku, zdołali założyć fundację, która miała zajmować się ochroną klasztoru. Fundacja liczyła 12 zakochanych w historii i w tym obiekcie osób. Miejscowe władze, nie wiedzące dokładnie co robić z gigantyczną, niszczejącą budowlą, przystały na tę inicjatywę więcej niż skwapliwie i niewiele się zastanawiając, darowali klasztor fundacji za przysłowiową złotówkę, zdejmując sobie z pleców wielki ciężar, przewyższający możliwości małego miasteczka. Czy ten problem przewyższał możliwości 12 osób, które założyły fundację? Oczywiście, że tak. Może nawet bardziej. Zresztą fundacja nigdy nie planowała stać się jedynym i ostatecznym właścicielem klasztoru. Chcieli zabezpieczyć go przed zawaleniem się. Stało się jednak inaczej. Sprowadzili oni do Lubiąża najnowsze technologie z zachodu, które pozwoliły spiąć i zabezpieczyć stare mury, zabezpieczając klasztor przed ostateczną katastrofą. Po czym, wykonawszy tę podstawową robotę, chcieli znaleźć partnerów albo zainteresować przejęciem już ocalałej, gigantycznej budowli przez instytucje mające do tego znacznie większe możliwości. Instytucje państwowe jednak krzywo patrzyły i patrzą do dziś na możliwości przejęcia zabytku. 12 pasjonatów więc dalej zarządza klasztorem. I trzeba przyznać, że prace, które nadal wykonują, restaurując kolejne sale, są po prostu niewiarygodne. A pasja, z jaką opisują swoją nierówną walkę, jest jedną z najbardziej niezwykłych historii, jakie usłyszeliśmy w trakcie naszych wojaży.